Teraz zaczniemy sobie analizować symbole dotyczące krzyżowania oczek, ale tym razem mamy 6 oczek do krzyżowania. Pierwszym symbolem, jaki napotykamy w legendzie książki, jest ten. I tutaj, jak możecie zaobserwować, są to 6 oczek krzyżowanych, 2 z przodu, 4 z tyłu, ze skrętem w lewo. I będziemy to przerabiać następująco. Dojdziemy sobie do pewnego punktu. Place two stitches on cable needle, czyli przekładamy dwa oczka na drut pomocniczy. Trzymamy go z przodu, tak jak nam to mówi, hold to front, trzymamy z przodu. Następnie purl two, knit two, czyli przerabiamy dwa oczka na lewo i przerabiamy kolejne dwa oczka na prawo. Następnie knit two from cable needle, czyli przerabiamy na prawo dwa oczka z drutu pomocniczego. Jak widzicie, tam w tych środkowych dwóch kwadracikach były kreseczki poziome, które oznaczają oczka lewe. Z tym symbolem będzie podobnie, ale tym razem dwa oczka z przodu mają skręt w prawo. Więc place four stitches on cable needle. Przekładamy więc cztery oczka na drut pomocniczy i tym razem wędruje on z tyłu robótki. Knit two, czyli przerabiamy sobie dwa oczka z lewego drutu jako oczka prawe. Następnie purl two, knit two from cable needle, czyli przerabiamy znów jako lewe dwa pierwsze oczka z drutu pomocniczego, jedno i drugie. Oj, tu coś mi się rozdwoiła nitka. Dwa oczka lewe i dwa oczka prawe.
Widzicie? Przy 6 oczkach te skręty robią się już bardziej widoczne i ciągną bardziej naszą robótkę. Kolejny symbol to jest ten. I zwróćcie teraz uwagę, tutaj mamy nadal krzyżowanie 6 oczek, ale tym razem skręt jest w lewą stronę i z przodu mamy 3 oczka. Tutaj jest klasyczny podział taki jak na warkocze, taki zwykły warkoczyk. Więc przekładamy sobie 3 oczka na drut pomocniczy, trzymamy go z przodu i przerabiamy 3 oczka na prawo. Następnie 3 oczka prawe z drutu pomocniczego. Jedno, drugie i trzecie. Kolejny symbol to jest ten. I tutaj mamy sytuację odwrotną. Jest to krzyżowanie 6 oczek, ale 3 oczka z przodu mają skręt w prawą stronę. Więc przekładamy sobie 3 oczka na drut pomocniczy. Tym razem drut pomocniczy wędruje do tyłu robótki. My przerabiamy sobie 3 oczka z lewego drutu jako prawe. Jedno, drugie i trzecie. Następnie przerabiamy 3 oczka prawe z drutu pomocniczego. I 3. Teraz, zanim zgubię wszystkie oczka, co właśnie zrobiłam, zgubiłam sobie wszystkie 3 oczka. Zróbmy to tak, tu się rozplątało. Jak podłapać oczko? Tu jest oczko. To było oczko brzegowe, więc Dokończymy sobie te trzy ostatnie oczka, żeby dojść do końca próbki i zobaczymy, co nam z tego wyszło. Widzicie? Im więcej oczek jest krzyżowanych, tym skręt robi się mocniejszy. Tutaj już będzie taki ładny warkoczyk. Tutaj mamy skręt w lewo z dwoma oczkami z przodu, a 4 oczka z tyłu. Tutaj mamy skręt w prawo, 2 oczka z przodu, 4 z tyłu. Natomiast tutaj mamy skręt w lewo, 3 i 3 oczka i tutaj też mamy skręt w prawo, 3 i 3 oczka. I do zobaczenia w kolejnym filmiku.